Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były na niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym wyjątkowym przybyciu Jezusa do swojego miasta, jak zapisał ewangelista, tam, gdzie się wychował.
Do swoich. Wiemy, jak się wraca do swoich. Ileż to emocji towarzyszy takiemu wydarzeniu, ile wspomnień, nadziei. Jeśli to przybycie jest głęboko traktowane, to przecież też każdy przybywający ma świadomość, jak wielkie bogactwo też wnosi do środowiska, z którego kiedyś wyszedł. Jak słyszymy dalej, w swoim zwyczaju miał Jezus, że idzie do synagogi na modlitwę, na rozmyślanie Słowa Bożego. W swoim zwyczaju. Nie było to jakieś wyjątkowe wydarzenie. Jezus pokazuje nam w ten sposób, jak bardzo ważne jest spotkanie z Bogiem. I czujemy wszyscy, słysząc te słowa, jak bardzo jesteśmy blisko nich, gdy my o poranku dzisiaj przychodzimy do tej świątyni. Pewnie też swoim zwyczajem, czymś, co już wpisuje się w nasze życie religijne. Jezus pokazuje nam, że to słowo, które czyta, jest żywe. Ono spełnia się na oczach ludzi. Można jeszcze więcej powiedzieć, Jezus wypełnia słowo, które słyszymy. A przecież ci ludzie ten fragment z księgi proroka Izajasza słyszeli w swoim życiu tyle razy. Może tak samo jak i my. Może nawet nieraz słysząc Słowo Boże, zwalniamy się ze słuchania Go, analizowania, odnoszenia do swojego życia. Wydaje nam się, że już tak dobrze to Słowo znamy. Ulegamy tej pokusie, której ulegli mieszkańcy Nazaretu. My dobrze znamy Jezusa, Jego ojca Józefa, Jego środowisko rodzinne i pozostali zamknięci. To jest niebezpieczeństwo, na które zwraca nam uwagę Chrystus. Można zamknąć się na Jego Słowo. Można pomyśleć, że Jezusa już znamy, że dzisiaj o poranku nie ma nam nic do powiedzenia. Dlatego też ludzie słuchają z uwagą, dziwią się głębi tych słów, ale i wątpią w realność tych słów, w misję i tożsamość Jezusa Chrystusa. Dlatego Jezus wypomina im niewiarę. Mówi, że skoro nie wierzą, to owoce zaniesie innym ludziom.
Dlatego dzisiaj stawia nam pytanie, jaka jest nasza wiara. Czy wierzę w to, że dzisiaj Jezus ukazuje mi prawdziwe bogactwo w moim życiowym ubóstwie, że ukazuje mi prawdziwą wolność w moim zniewoleniu, że ukazuje mi prawdziwy wzrok naszej duszy, by szerzej i głębiej widzieć rzeczywistość, która nas otacza, że ukazuje nam czas łaski od Pana. Czy na tą łaskę się otworzę? Dzisiejsza Ewangelia kończy się smutnymi słowami. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oby Chrystus nigdy nie musiał od nas się oddalić, przez to, że my oddalamy się przez grzech od Niego. Amen.